Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. W dzisiejszym odcinku zrobimy magazyn, którego nie udało mi się wykonać w poprzednim odcinku, ze względu, że byłem kompletnie już rozwalony Mob Tower. W każdym tego sensie słowa znaczeniu. Przy okazji zrobiłem test Mob Tower, tutaj sobie połączyłem. Poszedłem sobie na godzinkę i tak później sprawdziłem, ile surowców zdobyłem. Tak około sześćdziesiąt, licząc razem. I przy okazji dostałem rozjeba mózgu, mózgu, naprawdę. Wiecie, co tam było? Jak tam będzie to jeszcze raz, to ja dostanę podwójnego rozjeba mózgu. Wiecie, co się stało? To było, kurde, tak pojebane. Za przeproszeniem, bo już naprawdę to było po, porąbane po prostu, porąbane i już. Nie da się tego lepiej określić. Tutaj jest taka lekka modernizacja, um, że jest woda, ona tam nie wlewa się do dziur. Jest zakryta, żeby się na boki nie rozwalała. I jak tam potwory wpadną, to praktycznie mają game over. A teraz, co się stało? Bo dostałem rozjeba mózgu, ponieważ szedłem sobie na górę po tej godzinie i stwierdziłem, że tutaj, nie tam, tylko tu spawnął się zombiak. To z-, zanim minęły dwie sekundy, zanim otrząsnąłem się e, z rozjebienia, ale, ale już po tych dwóch sekundach byłem martwy. Więc taki game over. W dużym skrócie. Co się tu spawnęło? Chyba nie. Ale dobra. W każdym razie trochę surowców zdobyłem. Ale zero, zero nitek, po prostu pająki mnie nie lubią, naprawdę. One mnie nie lubią, chyba, tak mi się wydaje. Ale dzisiaj na pewno już zrobimy to magazyn i w następnym odcinku na pewno zrobimy, prawie na sto procent zrobimy, wiecie co, e, mob trap do mob spawnera pająków, bo potrzebuję trochę nici, jakby coś tam było. Oj, tutaj coś zdechło, na pewno. I co ja jeszcze chcę? O, creeper. No na pewno, no, liczba widzów przekroczyła sześćset sześćdziesiąt sześć. Jakaś piekielna liczba. Naprawdę, dzisiaj wróciłem ze szkoły i tak patrzę, sześćset sześćdziesiąt sześć widzów. Wow. X D.
Przepraszam, tak po prostu. Było, było lol. No dobra, co ja chcę. No mieliśmy robić ten magazyn. Więc na pewno będziemy potrzebować skrzynek dużo. Dużo skrzynek, więc będziemy potrzebować drewno. Um, a tego drewna mam wyraźnie za mało. Będę potrzebować tak trochę dużo z tego. Dlate-, dlatego zrobimy... Zrobimy forty to one. Kto zna, ten jest ten good. I będziemy walczyć z creeperami i wszy-, i wszystkim, co napotkamy. I dlatego muszę się trochę uzdrowić. Wziąć chleb. Um. O. O tak! Ej. O. Nikt nie chce walczyć. Nad creeper. O kurde. Rozpierdół zrobił. Ja sobie pozbieram. Na szczęście chyba nic nie uszkodził. A zresztą tutaj taki mamy mechanizmu. Łoś! Łoś, łoś, kurde. Co to było? Coś tutaj na mnie czyha? Oby nie. Dobra. Teraz nie jedziemy już na peaceful jak jakieś dzieci Neostrady. Tylko już na hardzie jedziemy. Jak hardkorzy. Znowu. I dodatkowo wojwym napisał na swoim kanale, że nie chce robić filmów. I on i tak mnie wkurzył, że nawet mu Fable nie przesłałem. A obiecałem mu. Tak mnie wkurzył, naprawdę. No i, i kurde, ale powiedział, że może zrobi ze mną serię multiplayer. Ja mu mówię, że jak nie zrobi, to jest, to jest dziadem totalnym. Także nie dawajcie mu suba. Nie dawajcie mu. Bo nie rob-, bo nie ma po co. Jak nic nie zrobi i tak. Najwyżej czasami będzie gościu u mnie. Jak będzie mi się chciało go zaprosić. Jak nie będzie mi tak lagowało. No i mówiłem, może zrobimy serię multiplayer. Co tam jeszcze? A, dobra. Przestańcie mi wysyłać takie durne, takie debilne pytania.
Bo cały czas widzę pytania o to, czym nagrywam, czy dostanę save'a i tak dalej. A więc ludzie, nie dostaniecie save'a. Macie już save'a tam w czwartym czy piątym odcinku i to powinno wam wystarczyć, jak chcecie coś robić. Jeśli macie tylko trochę chęci, już na moi nie musicie popełniać tych błędów co ja. Już widzicie, co i jak trzeba zrobić, to w ogóle macie tysiąc razy lepiej. Ja pracowałem nad tym światem, się męczyłem nad tym. Nie, nie dam wam tak po prostu. Musicie wygrać konkurs, jak chcecie save'a. No i co jeszcze? No, czym nagrywam? Mówiłem już chyba kiedyś, a jak nie mówiłem, no to przepraszam, że nagrywam Frapsem i Free Sound Recorder, nagrywam dźwięk, a montuję Sony Vegas, z którego mi się aktualnie skończyła licencja, więc w zastępstwie jest Movie Maker. Trochę porażka z nim. Um, zrobiłem na chwilę krótkie cięcie. Przepraszam was. Przez to. Ile mamy drewna już? A, wystarczy, spokojnie. O Jezu, nie, to nie ten klawisz. No dobra. Tam przed chwilą zombie zginął. Nie pamiętam już, co mówiłem. Um, I co jeszcze? No chyba nic. Chyba nic. A, a mówiłem wam o tym, czym nagrywam. Nag-, nagrywa-, mówiłem, że tam używam do obróbki obróbki na razie Movie Maker, Movie Makera, Windows Movie Makera. Tak jakbyś komu nie starczyło informacji. Um, dobra, to schowam, bo się nie przyda. To też się nie, nie przyda. Dobra. Um, I nagrywam jeszcze niektóre filmy. W Minecrafta w ogóle nagrywam Frapsem. To w ogóle nie ma o co pytać. I co jeszcze? No nagrywam... Nagrywam... Chwila. Czekajcie, jak to się nazywa? Um, czekajcie. A, mówiłem, nagrywam Screen Virtuoso Pro. Naprawdę dobry program. Mm, dosyć dużej, wy-, nawet wysokiej jakości. O wiele mniejszy, o wiele mniejsze formaty, niż, o wiele mniej waży niż ten Fraps. Ale i tak jest dobrze. I co jeszcze? No nie wiem.
Nie wiem, robię skrzynki. Dobra, to ja zrobię tyle skrzynek, ile mogę, mogę i do was wrócę na razie. No dobra, zrobiłem już. Aj, miecz mi wypadł. Przypadkowo, wywaliłem. I mówię, że tutaj będzie magazyn. Wejście do magazynu. Dlatego muszę zrobić komnatę. Na szczęście tutaj już piasek, więc to w miarę szybko pójdzie. Nie wiem, czy na szczęście, bo trochę go muszę poniszczyć. Wolałbym, żeby to była ziemia, ale no już taki teren wybraliśmy, to mamy efekty. Oj, tutaj jest nasz, nasz, na, nasz system.